Na tym filmie chciałem pokazać, w jaki sposób zimuję pszczoły. To jest barakowóz, w którym są rzędy uli warszawskich poszerzanych. To jest tył ula. Można go zamknąć, ale całą zimę ten tył jest otwarty, a na ulu widać ramki, beleczki, deskę i ul jest nieocieplony, niczym nie przykryty. Tak będą pszczoły zimować mniej więcej do pierwszego oblotu. W marcu po pierwszym oblocie ocieplę ule od góry pierzynami, kocami. Na to stropian. Zamknę też tyły, którymi teraz jest bardzo dobra wentylacja się odbywa, bo tu jest tył ula, tam jest z przodu wylotek, ciąg powietrza, bardzo dobra wentylacja. Ale po pierwszym oblocie pozamykam, poocieplam, matki poczerwią, żeby mogły spokojnie rozwijać się do pierwszych pożytków. O, tutaj na ulu w skrócie piszę zawsze sobie, żeby wiedzieć, jaka jest matka, z jakiego roku. Tu też widoczne są inne kawałki taśmy, ale to tą taśmą zamykam ule z tyłu, żeby były szczelne, kiedy na przykład odymiam apiwarolem przeciwko warozie. No i tak to wygląda w skrócie. Teraz oczekiwanie aż do wiosny, do pierwszych oblotów. Po takim oblocie, jeśli będzie też możliwość, pogoda na to pozwoli, skrobaczkami wyczyszczę ule, być może z martwych pszczół, czy z odsklepin, które zostają też. Część desek będzie mocno zakitowanych, nie będzie można ich przesuwać w prawo, lewo. To też trzeba będzie zeskrobać. No i pszczoły będą oczekiwały na pierwszy pożytek.
Dzisiaj jest minus około pięć stopni. Mroźno, trzeba było w rękawiczkach przyjechać do pasieki. Ale pszczoły spokojnie do minus dziesięciu, minus piętnastu stopni mogą w taki sposób być, oczekiwać na przyjście cieplejszych dni.